Gdy człowiek zakocha się w literackim cyklu, może mówić o nim bez końca. W moim wypadku taką serią są książki o Harrym Potterze. Z racji tego, że mocno za nimi zatęskniłem, postanowiłem przygotować kolejny film o przygodach dzielnego czarodzieja. Tym razem mam dla Was ranking powieści w kolejności od najmniej ukochanej do najbardziej wielbionej. Będzie to poniekąd podsumowanie moich recenzji, do obejrzenia których serdecznie Was zapraszam. Na kanale znajdziecie nawet odpowiednią playlistę. W materiale nie znajdziecie większych spoilerów, chociaż znajomość wszystkich tomów mimo wszystko byłaby wskazana. Zachęcam Was również do przedstawiania własnych zestawień. Jestem ciekaw, jaka część podbiła Wasze serca w największym stopniu. Startujemy. Miejsce siódme. Harry Potter i Książę Półkrwi. Wszystkie książki cyklu są dla mnie ważne. Kocham każdą z nich. Księcia Półkrwi darzyłem jednak zawsze miłością najmniej intensywną. Ostatni kontakt z powieścią uświadomił mi dlaczego. Poświęcenie uwagi Malfoyowi okazało się znakomitym rozwiązaniem, stanowiącym jeden z najbardziej znaczących atutów książki. Jednocześnie aż prosiło się o większe zaangażowanie Draco w wydarzenia fabularne, o częstsze konfrontacje z Harrym. Okrojony fragment naboru do gryfońskiej drużyny Quidditcha również boli. Brak rozwinięcia konstrukcji Pottera, która we wcześniejszych tomach zawsze miała miejsce, rzucił mi się w oczy jeszcze wyraźniej. A biorąc pod uwagę finał Zakonu Feniksa, istniały powody, by było inaczej. W szóstej części nie odnalazłem też tylu pamiętnych fragmentów, ile bym oczekiwał. Otrzymałem ich jednak i tak całkiem sporo. Na wyróżnienie zasługują szczególnie wspomnienia dotyczące Voldemorta, rozmowa Harry'ego oraz Dumbledora odnośnie nieśmiertelności Czarnoksiężnika, czy pamiętne zajścia po meczu Gryffindoru z Ravenclaw. Ryzykowna wyprawa Pottera i dyrektora Hogwartu to z kolei fragment mistrzowski, pełen dramaturgii, niezapomnianych rozwiązań, pokazujący siłę legendarnego czarodzieja. Spokojnie umieściłbym go w gronie najlepiej skonstruowanych momentów całego cyklu. Książę Półkrwi zamyka mój ranking, aczkolwiek wciąż postrzegam go jako powieść dobrą, do której z ochotą powracam. Miejsce szóste. Harry Potter i Czara Ognia. Z Czarą Ognia mam jeden zasadniczy problem. Książka rozkręca się bardzo powoli. Akcja nabiera rozpędu bowiem dopiero od około dwusetnej strony, a to dosyć późno. Wcześniejsze wydarzenia, za wyjątkiem przebiegu finałowego meczu Mistrzostw Świata w Quidditchu, nie porwały mnie. Po przekroczeniu murów Hogwartu przez nasze wspaniałe złote trio Sytuacja ulega diametralnej zmianie. Nomen omen, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Przyjemnie towarzyszyć Harry'emu, Ronowi i Hermionie w ich rozmowach o codziennym szkolnym życiu, czy zaangażować w działania Granger na rzecz emancypacji skrzatów. Wszystko co najlepsze ma jednak związek z turniejem trójmagicznym. Każde z zadań zostało skonstruowane znakomicie, wymagając od Harry'ego wzniesienia się na szczyt swych czarodziejskich możliwości. Finał powieści to tak zwany fragment ostateczny, z gatunku tych idealnych, czarujących konstrukcją, ale również otwierających nowy rozdział cyklu. Bal bożonarodzeniowy oraz szalonookiego Moody'ego też wspominam pozytywnie. Jedno rozwiązanie dotyczące charakterystycznego czarodzieja przechodzi właściwie ludzkie pojęcie, a co na minus? Oprócz powolnego startu zawiódł mnie nieco brak Syriusza oraz zerowe interakcje między uczniami Hogwartu a podopiecznymi innych szkół. Można było ugrać na tym polu znacznie więcej. Summa summarum, moje odczucia względem Czary Ognia są zbliżone do wrażeń po ukończeniu Księcia Półkrwi. Czwarty tom cyklu cenię jednak odrobinę bardziej, ze względu na ciekawsze położenie Harry'ego. Miejsce piąte. Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Pierwszy tom cyklu jest absolutnie magiczny, dosłownie i w przenośni. Podoba mi się w nim absolutnie wszystko. Poczynając od lekkości, z jaką pani Rowling wprowadza nas w czarodziejski świat, przechodząc przez pomysłową konstrukcję owego uniwersum, sympatyczne postacie Rona, Hermiony, Dumbledora i Hagrida, a na osobie Harry'ego kończąc. Położenie naszego protagonisty zawsze do mnie trafiało, przekonywało, ujmująco wypada normalność chłopaka. To, iż pragnie doświadczać tych samych, zwykłych rzeczy, co jego rówieśnicy, móc gdzieś przynależeć, posiadać bliskie osoby, które będą go szanować i lubić. Brak wyjątkowych zdolności, wydających się czymś kompletnie normalnym w zaistniałych okolicznościach, łamie pewien schemat, sprawiając, że pałamy do Harry'ego większą sympatią, a to bardzo ważne. Moja miłość wobec pierwszego tomu cyklu ma też silny związek z cudownym tłumaczeniem pana Andrzeja Polkowskiego oraz pamiętnymi fragmentami. Co ważne, jest ich całe mnóstwo. Zakupy na ulicy Pokątnej, podróż do Hogwartu, ceremonia przydziału, pamiętny mecz gryfonów ze ślizgonami czy wyprawa do Zakazanego Lasu są kapitalne. Podobnie jak główny wątek fabularny. Rzucanie nieustannych podejrzeń pod adresem Severusa Snape'a okazało się strzałem w dziesiątkę, Angażując bez reszty. Jedyne rozczarowanie stanowi według mnie niewykorzystanie postaci Norberta. Można było zaangażować łobuza w nieco więcej aktywności. Jedna z najważniejszych powieści mojego życia wciąż roztacza wokół siebie niepowtarzalny czar, na który się nie uodporniłem i czego nie mam zamiaru robić. Miejsce czwarte. Harry Potter i Komnata Tajemnic. Żadna z części cyklu nie zapunktowała w moich oczach tak mocno jak właśnie Komnata. Od początku należałem do zwolenników mrocznego klimatu, którym emanuje powieść. Tym razem kompletnie mną jednak zawładnął, czasem wręcz przytłoczył, aż wreszcie zachwycił. Ciężka atmosfera wyraźnie kontrastuje z miłą, przystępną, magiczną aurą tomu pierwszego. W efekcie pani Rowling uniknęła powielania wypracowanych wcześniej schematów, co intryguje i wnosi powiew świeżego powietrza. Mrok dostrzeżemy zatem zarówno we fragmentach, chociażby podczas przyjęcia u prawie bezgłowego Nika, głównym wątku fabularnym, oscylującym wokół dziedzica Slytherina, czy wreszcie w przejmującym położeniu Harry'ego, który staje się ofiarą podejrzeń i prześladowań. Zyskała na tym ogólna dojrzałość dzieła, co oczywiście cieszy. Mnóstwo dobrego wnieśli ze sobą też nowi bohaterowie, jak Colin Creevey czy Zgredek. Ciekawą metamorfozę przeszła Hermiona, zaś zwrócenie reflektorów na Ginny wypadło doskonale. Nie mógłbym zapomnieć też o Gilderoyu Lockharcie, groteskowym nauczycielu obrony przed czarną magią. Jego absurdalne zachowania i teksty śmieszą, rozpraszając nieco mroczny, zachmurzony nieboskłon. Komnata Tajemnic nie posiada może tylu pamiętnych momentów, co premierowa część cyklu, jednak na tym polu też nie zawodzi. Dwie podróże zaczarowanym autem, spotkanie klubu pojedynków, czy wreszcie emocjonujący, dramatyczny, zaskakujący finał książki spełniają wymagania. To pierwsza książka cyklu, której nie zawaham się nazwać mianem wybitnej. Miejsce trzecie. Harry Potter i więzień Azkabanu. Najważniejsza powieść mojego późnego dzieciństwa znów powaliła mnie na łopatki. Tym razem, jak nigdy wcześniej, doceniłem ponowną zmianę konwencji książki. Jeśli Kamień Filozoficzny jest młodzieżową powieścią fantasy, a Komnata mrocznym dziełem z elementami thrillera oraz mystery, tak Więźniowi najbliżej stylistycznie do powieści przygodowych. I ta odmiana wypaliła znakomicie. Wszystkie elementy związane z książkami tego typu, czyli mapa Huncwotów, finał, czy nawet konstrukcja wątku Syriusza, Wynoszą trzeci tom na wyższy poziom. Podobnie czyni zwykła, aczkolwiek absorbująca szkolna codzienność Złotego Tria oraz ponowne zawirowania w osobowości Harry'ego. Potter musi bowiem nie tylko przezwyciężyć swoją słabość, ale również opanować narastający gniew względem Blacka. Jeszcze nigdy wcześniej nasz protagonista nie czuł w sobie tyle złości, w czym widzę kolejne urozmaicenie konstrukcji bohatera. Więzień przedstawił mi również nowe postacie, czyli wspomnianego już Syriusza i Remusa Lupina, nauczyciela obrony przed czarną magią, którego <laughs> nie sposób nie lubić. Relacja sympatycznego czarodzieja i Harry'ego jest prawdziwą ozdobą książki, wpływając na dwóch bohaterów, a szczególnie na młodszego z nich. O mojej miłości względem powieści świadczą też wspaniałe momenty. Tych jest bez liku. Wystarczy wymienić tutaj podróż błędnym rycerzem, pierwszą lekcję z profesorem Lupinem, zacięty mecz gryfonów ze ślizgonami, czy wreszcie legendarny, zaskakujący końcowy etap powieści. Główny powód mojej wielkiej miłości wobec trzeciego tomu. Nie ostudziła jej nawet momentami zbyt długa nieobecność osoby Syriusza, czy zbyt spokojny okres świąt Bożego Narodzenia. Więźnia Azkabanu wciąż uwielbiam. Miejsce drugie. Harry Potter i Zakon Feniksa. Piąty tom cyklu uwielbiam jeszcze bardziej. W mojej ocenie to powieść bezbłędna. Gra w niej wszystko. W przeciwieństwie do Czary Ognia zostajemy momentalnie wciągnięci w wir akcji. O co zadbała przeprawa do siedziby tytułowego zakonu. Dzieje się również w życiu Harry'ego. Chłopak przechodzi typowy dla swego wieku okres buntu, tożsamy z brakiem zrozumienia i wyraźnym przyrostem ego. Takie wydanie Pottera było nam do tej pory obce. Z chęcią je więc poznawałem, nie żałując swej decyzji ani razu. Fakt, że J K Rowling potrafiła stale umiejscawiać swego bohatera w coraz to nowych sytuacjach, budzi mój wielki podziw. Ponowny rozwój konstrukcji Harry'ego postrzegam za najznakomitszy atut Zakonu Feniksa. Pozostałe plusy też są niczego sobie. Wprowadzenie przeuroczej, dobrotliwej, zakręconej Luny było idealnym posunięciem. Podobnie jest z Dolores Umbridge. Antypatyczna nauczycielka napędza wydarzenia fabularne. Gdyby nie Dolores, nie byłoby przecież gwardii Dumbledora, a bez niej powieść wiele by straciła. Spotkania drużyny są prawdziwym creme de la creme piątego tomu. Swoje pięć minut otrzymuje wreszcie Syriusz oraz Snape. Poświęcenie uwagi Severusowi spłaciło się z nawiązką. Uwielbiam retrospekcje, a dzięki nauczycielowi eliksirów mogłem je otrzymać. Od ilości ważnych, pamiętnych fragmentów Kręci się natomiast w głowie pobyt w Ministerstwie Magii, podróż do Hogwartu, spotkanie w karczmie pod Świńskim Łbem oraz pierwsze zebranie w pokoju życzeń, okres świąteczny, akcja w gabinecie Dumbledora, aż wreszcie sto ostatnich, doskonale napisanych stron dopełniają dzieła, przypieczętowując moje uwielbienie wobec Zakonu Feniksa. Jeszcze małe postscriptum. Książka liczy ponad dziewięćset stron. Mimo tego nie nudziłem się ani razu. Miejsce pierwsze. Harry Potter i Insygnia Śmierci. Zakon Feniksa jest w mojej ocenie bezbłędny. Siódmy tom cyklu posiada według mnie parę drobnych mankamentów, jednak kocham go jeszcze bardziej. Pani Rowling tradycyjnie zadbała o Harry'ego. Nasz protagonista musi więc dojść do siebie po dramatycznych zajściach części szóstej. Odnaleźć w nowej rzeczywistości, a nie przychodzi to łatwo. Pisarka po raz kolejny zadaniu sprostała, oddając niepewność, wręcz bezsilność naszego czarodzieja. Do pełni szczęścia zabrakło mi jedynie większych rozterek Pottera względem pomocy ze strony Rona i Hermiony. Rekompensują mi to jednak refleksje Harry'ego odnośnie Dumbledora, poddające w wątpliwość niezniszczalną więź, jaką relacja emanowała dotychczas. To nie pierwszy raz, kiedy autorka postanowiła niejako złamać obowiązujący porządek cyklu. Decyzja przyniosła zamierzony rezultat w postaci kolejnego, dramatycznego wątku. Insygnia Śmierci podkreślają też siłę przyjaźni, jaka połączyła Harry'ego, Rona i Hermionę, na czym bardzo mi zależało. Proces przebiegł jednak bez nienaturalnej gloryfikacji, wręcz przeciwnie. Do głosu doszły tarcia, bez których właściwie nie mogło się obejść. O realizmie książki świadczą jeszcze przejmujące straty w ludziach. Żegnanie bohaterów to żadna przyjemność, biorąc pod uwagę eskalację konfliktu, nie mogło być inaczej. Od ilości wielkich momentów można dostać natomiast solidnego kręćka. Przeprawa Harry'ego i Hagrida, wesele w norze, wydarzenia w Ministerstwie Magii, magiczny fragment w Dolinie Godryka, który dosłownie ubóstwiam, finałowa, rozbudowana potyczka na terenie Hogwartu, wspomnienia Severusa, stawiające go w nowym świetle, aż wreszcie epilog oraz wyprawa do zakazanego lasu, przy której spłakałem się jak bóbr, są momentami cudownymi, na które natrafia się tylko raz. Zdarzeniami, o jakich nie zapomnę nigdy. O powieści również. Nawet pomimo trzech rozwiązań, które ciężko mi zaakceptować, Insygnia Śmierci uchodzą w moich oczach za arcydzieło, stojąc w panteonie najważniejszych powieści mojego życia.